W gabinetach przychodni Medfemina wykonywane są nie tylko konsultacje i badania USG, ale także jest możliwość wykonywania drobnych zabiegów chirurgicznych z tego zakresu tzw. Chirurgii ambulatoryjnej. Zwykle są to zabiegi dotyczące skóry i tkanki podskórnej. Spektrum tych zabiegów obejmuje wycinanie zmian skórnych, takich jak zmiany barwnikowe, pieprzyki, brodawki, zmiany tkanki podskórnej, takie jak tłuszczaki czy torbiele naskórkowe, kaszaki. Możliwe jest także pobieranie biopsji tkanek, biopsji węzłów chłonnych do badania histologicznego. Są to zabiegi zwykle przeprowadzane na pierwszej wizycie, nie wymagają jakiegoś szczególnego przygotowania, nie wymagają tego, żeby być na czczo. Należy tylko zgłosić lekarzowi o ewentualnie przyjmowanych lekach upośledzających krzepliwość krwi lub uczuleniu na środki znieczulenia miejscowego, takie jak lignokaina. Zabiegi te zwykle trwają od kilku do kilkudziesięciu minut, polegają na nacięciu skóry i usunięciu danej zmiany. Zwykle po zabiegu zakładane są szwy skórne, wchłanialne lub niewchłanialne. Rana jest zabezpieczona opatrunkiem. Bezpośrednio po zabiegu pacjent może prowadzić samochód, a sama opieka nad raną po zabiegu ogranicza się zwykle do codziennej zmiany opatrunków i odkażania rany po zabiegu.